Teraz dowiecie się, jak oni grają i śpiewają. Powietrze zadrży jak po wybuchu wulkanu. Ta piosenka będzie ożywcza jak wiatr.
Krzysiu, powiedz mi, jak mam żyć.
Racjonalne żywienie, 5 posiłków dziennie.
Krzysiu, chcę być młody tak jak ty.
Uśmiech, moc, fitness, sport, piękny dzień, piękna pogoda. Idealny dzień, żeby zacząć zmiany w swoim życiu. Pełna energia, skądś to trzeba wziąć? 10 razy w tygodniu fitness, sport dla zdrowia i dobrego samopoczucia, żeby była moc.
Tu nie ma żadnej ściemy, nie, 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 nie.
Nie proponuję życia jak modelki na liściu sałaty, tylko chleb, ser,
jajka, pomidory. Krzysiu, powiedz mi, jak mam żyć.
Racjonalne żywienie, 5 posiłków dziennie.
Krzysiu, chcę być młody tak jak ty.
Uśmiech, moc, fitness, sport.
Jedzenie, yo, a może trawka?
Narkotyków nie brałem, nie biorę i jestem przeciwny.
A chociaż piwko?
Piweczko, brzuszek, nie. Ja lubię racjonalne
żywienie. Krzysiu, powiedz mi, jak mam żyć.
Racjonalne żywienie, 5 posiłków dziennie.
Krzysiu, chcę być młody tak jak ty.
Uśmiech, moc, fitness, sport.
Krzysiu.
Tak.
Krzysiu.
Ciekawość mnie zżera.
Krzysiu.
Powiesz czy nie?
Krzysiu.
Błagam cię, no.
Jem zupę.
Brawo, brawo, brawo.
Dziedzie, dzięki.